Witam. To nie będzie film o F C Barcelonie, ani o piłcz, ani o reprezentacji Polski. Pamiętacie, jak nagrywałem live'a z meczu M K P Szczecinek? No, no to właśnie ten klub od dzisiaj po dziesięciu latach znika. Znika z polskich map. Może grał w czwartej lidze, może grał czasami słabo, ale jako mieszk- były mieszkaniec Szczecinka bardzo mi przykro z tego powodu, że klub, który, którego, jak, który chodziłem na każdy mecz, przestaje istnieć. Nie wiem, czy ten film będzie stawiony na prywatne, czy na, czy na publiczne. Jeśli na publiczne wstawię to, to, zna-, to będzie oznaczać, że naprawdę jestem wi-, byłem wiernym kibicem M K P Szczecinek, który na każdy mecz chodziłem z młodszym rodzeństwem. Za trzy dni stawię film pewnie ze składem i, i wynikiem końcowym drugiego meczu towarzyskiego F C Barcelony. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a ten kończę. No to do zobaczenia.